Cześć, tu Hania z Analiza IT. Szukasz darmowego kursu na analityka biznesowego? Jesteś w dobrym miejscu. Zapraszam Cię do materiału wideo, które przybliżą Tobie analizę biznesową za darmo. Na kanale Analiza IT na YouTube zebrało się już sporo materiałów wideo. I teraz jeśli jesteś osobą, która chciałaby poznać lepiej analizę biznesową i przejść taki jakby mini, mikrokurs analizy biznesowej za darmo, to zapraszam Cię do serii, którą znajdziesz tutaj scrollując. Oczywiście zapraszam Cię do subskrybowania kanału po to, żebyśmy zostali w kontakcie, żebyś też widział kolejne materiały, które będą się pojawiać. Natomiast tutaj zobacz, jest taka seria analiza w 3 minuty. I tutaj mam dla Ciebie serię takich odcinków związanych z analizą biznesową, która pomoże Tobie wejść w temat analizy biznesowej za darmo. Czyli możesz przesłuchać sobie wszystkie te materiały, zobaczyć tutaj, jak pomogą Ci one w codziennej pracy, jak pomogą Ci rozwiązywać takie typowe wyzwania analityczne. Jak określać cel, jak zacząć w nowej firmie, jak sprawdzać realizację, jak współpracować ze specjalistami UX, jak zbierać wymagania, jak się przekwalifikować, jak nie przeprowadzać spotkań. Mamy tu o waterfallu, o tym, czego powinniśmy się uczyć, jak przygotować diagram przypadków użycia, najczęstsze błędy w analizie i tak dalej, i tak dalej. Na ten moment seria ma już kilkadziesiąt nagrań, więc przechodząc przez nie wszystkie, dowiesz się już sporo na temat analizy biznesowej za darmo. Natomiast jeśli będziesz zainteresowany czymś więcej niż ogólnie analizą biznesową, no to tutaj jeśli przejdziesz sobie do playlist, to te playlisty będą też tematyczne. I tutaj w szczególności polecam Tobie, mamy już kilka nagrań związanych z UML-em, więc jeśli Ty konkretnie na temat UML-a chciałbyś coś wiedzieć, no to tutaj zapraszam Cię do posłuchania serii z tych nagrań i one są już tutaj tematycznie uporządkowane. Mamy też nagrania o karierze i zarobkach, więc jeśli ten temat interesuje Cię bardziej, to tutaj zapraszam. Mamy tutaj informacje o certyfikacji, o strategii. Co tutaj jeszcze warto polecić? Mamy też tutaj badanie zarobków i kompetencji analityków. Tak, ale też jest o procesach biznesowych. I tutaj o właśnie, poznaj procesy biznesowe. I tutaj z kolei w tej playliście znajdziesz informacje na temat tego, jak krok po kroku tutaj przygotować się do tego, żeby wykorzystywać procesy biznesowe u siebie w firmie. Więc jeśli chciałbyś skorzystać z takiego jakby kursu analizy biznesowej za darmo, no to wiele materiałów znajdziesz tutaj na kanale Analiza IT i zapraszam Cię do tego, żeby przejrzeć w szczególności analiza w 3 minuty, tam mamy serię kilkudziesięciu nagrań, a jeśli interesują Cię już poszczególne tematy, to zapraszam do szukania w w poszczególnych playlistach i tam znajdziesz temat już bardziej związany z jakąś konkretną specjalizacją tematyczną. Więc zapraszam Cię do subskrybowania YouTube'a i do zobaczenia w którymś z nagranych materiałów. Cześć!